Robisz wprowadzenie?
A to będzie taki słaby ekran?
Ale co, to już nagrywasz?
Tak.
A to jest beznadziejny ekran.
A no to poczekaj jeszcze raz.
No dawaj, będziemy działać.
A dlaczego jest taki słaby ekran?
Dobra.
Akcja!
Yo, siemanko, z tej strony Franko. Dzisiaj zagramy w Scottie Go. Już tu odpalam grę i y, wybierz gracza. Y, może weźmiemy nowy gracz albo... Dobra, bierzemy Franko. Ja już tu trochę grałem i dzisiaj robimy kolejne. To jest nowe i mamy nowe bloki. Użyj, umieść i z przodu.
Może przewinąć chyba jeszcze.
O, jeszcze dużo tego. To y, jeszcze z, z lewej, z prawej, z tyłu, tutaj.
To to ja.
Okej.
No to tam widać.
Następne. No i tutaj spoko, pierwszy.
Ja tutaj nic nie widzę niestety.
Y, no i spoko. Głównie kumam, o co chodzi. Nie, tutaj jak kliknie.
Fajnie.
Tutaj mamy planszę, na której mus-, musimy robić. I tutaj y, jak klikniecie, to wtedy nie pokazuj więcej. To, to będzie pokazane. To nie pokazuj więcej dalej. Okej.
Nagrywam, okej.
Okay. Chwila przed, chwilę przerwy technicznej. Yy, zgubił nam się koniec. Yy, no i teraz yy, mamy yy, tak, tutaj takie coś do złożenia. Yy, no i najpierw jest start i koniec. Yy, potem musi być krok. I krok jest tutaj. Dwa ślady butów. I y, teraz jeden krok.
Wrócę.
Oh my God. Coś mi się jeden tu schował.
Dobra, jest jeden. I teraz obrót w prawo. W prawo jest. W lewo. I w prawo. Dobra, dobra. Y, widzicie, lepiej jest, jak się wysypie od razu wszystkie. No ale y, ja wolę dzisiaj nie robić. To biorę krok. Ile kroków? Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery kroki.
Ok. I użyj. Użyj. Ok. Spoko. Ok.
Teraz włączamy, że na, nagrywamy to i nam się tutaj pokazuje to, jak widzicie. I teraz puszczamy i idzie Scottie. Przechodzi przez bobra i dobrze wykonane zadanie. Teraz mamy kolejny poziom. I teraz do czego służy deska?
Kłoda.
Aha, czyli to jest kłoda.
Co powiedziałeś, kłoda?
Przeczytaj na głos.
Okej. Podnoś i opuszczaj, opuszczaj kłody, aby przejść przez szczelinę. Mu, musisz znaleźć się jedno, musisz lejść, znaleźć się jedno pole przed szczeliną, aby opuścić na nią kłodę.
Wonną.
Okej. I teraz na przykład, bo boberek jest dosyć daleko, mogliśmy by bez tej kłody tego zrobić, ale my zrobimy z kłodą. I okej.
To bierzemy tutaj. I obrót w prawo, cyk, cyk. Czemu, czemu tego nie połączysz? Okej. Okay. To teraz y, podnieś. Umieść. Podnieś. Podnieś. Obrót w prawo. Nie. Krok. Krok do przodu. Obrót w prawo. Krok. Jeden. Okej. I umieść. Jest. Nie. Tak, umieść. I krok. Krok. Krok i ile kroków? Cztery. I użyj.
Okej, nawet fajnie, bo zużyliśmy wszystkie klocki, które były tutaj. No i teraz, ups.
No. Y, to teraz... Dobra. B- błąd w linii numeru sześć. Brakuje klocka do funkcji.
Umieść, aha. No teraz! Obiekt, czekaj. Mm. No tak, umieść co, nie? A jest z przodu, tutaj jest z przodu.
Mały problem. Nie wiedzieliśmy, o co chodzi, bo nie zauważyliśmy tego.
W kompilacji.
No i teraz okej.
No, przeczytaj na głos.
Okej, to jeszcze, to jeszcze raz, bo akurat kliknąłem, jak mój tata powiedział, że przeczytaj. No i
No znowu nie przeczytałeś.
kurde.
Ale wiesz, o co chodzi?
Tak wiem. Nie, nie można prawidłowo wykonać rozkazu podnieść.
Kajtuś, zamknij mordę, dzięki.
Dlaczego?
No bo on jest odsunięty przecież od... Nie musi być, nie musisz być przy kłodzie?
No dobra, to...
Jeden krok. Nie wiem dlaczego, to jest z lewo. Nie, ale... Jakby nie było kroku. Tu masz krok. Y, nie wiem dlaczego musi być totalnie przy kłodzie. No a jak ma magnesem, magnesem ma przez ściągnąć? Nie, myślałem, że po prostu od tyle ma być. Nie, nie, musi być na przykładzie właśnie, żeby być. Dobra.
I spoko.
Ik.
O.
Ik.
Dobra. Bierze. Dlaczego?
No przeczytaj błąd.
A, wiem dlaczego. Czyli to trzeba jeszcze raz. Okej. Wiele... Kurde, jedynka przeszkadza. Okej. To jedziemy.
Ja się w tym czasie powoli.
Czyli nie cztery kroki, tylko teraz trzy.
Brawo, udało się?
Nie. Tylko trzeba było zmienić
Na ile?
czterech na trzy.
Co się tatusiu? No chodź, pokaż.
Dobra. Jeszcze raz.
Tak, ja miałam tam gdzie jest ta główeczka. Tak. Tak.
Ok.
Czemu?
Bierzemy do przodu, cyk.
Nie, nie chcę ciepła.
I gites.
Dobra robota. Kończymy?
Yy, dzisiaj to na koniec. Dzisiaj wiem, że trochę był krótki film.
No niestety, ale zajęło nam za długo. A, a jak widzicie, to...
Następny będzie razem pokażę jeszcze.
No.
Następnym razem pokażę dłuższy filmik.
No niestety był już wieczór, więc... A tyle nam zajęło jedno. Może niestety dzisiaj kończymy filmik.
I tak się udało, dwa programy zrobiłeś.
I...
To, że nic nie widzisz.
Naprawdę? Myślałam, że jeden.
Sigmła.
Zapalanie pierwszej latarni, potem
Wyjmę.
A, tak. No udało się dwa.
Pies.
Czemu płaczesz to tam?
Zapomniałem, że zrobiliśmy dwa. Ale spoko. I na dzisiaj kończymy filmik.
Taki brzydki w tym makijażu.
Jutro robimy kolejny filmik z Scottiego.
A tobie się podoba?
Ja.
Chcesz takich do przyszłej?
Scottie powie papa. Pa, pa.
Idziemy?
Nie.
Pa.